Historię tej ziemi pisali nie tylko Polacy. Pisali również Żydzi, pisali Olendrzy, pisali Niemcy. I warto o tym też pamiętać. I cieszę się ogromnie z tego faktu symbolicznego, że fragment zniszczonej przez siły zła spuścizny po dobrzyńskich Żydach dzisiaj, w czasie tego kongresu, być może to jedna z najważniejszych chwil tego kongresu, zostały przekazane w ręce potomka tych, którzy ocaleli, a było ich, jak wiemy, bardzo niewielu. W nas jest potrzeba sięgania do korzeni. To jest taka najbardziej chyba człowiecza potrzeba, prawda? Żeby sięgać do korzeni. I myślę, że w wolnej Polsce możemy o naszej historii mówić prawdę, przywoływać ją, na niej budować naszą siłę, naszą dumę i naszą przyszłość. Tak jak to się dzieje tutaj, między Drwęcą, między Wisłą i Skrwą. Dziękuję.